Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Gdy biegi zmieniają się źle, jazda staje się nie tylko nieprzyjemna, ale także niebezpieczna. Rozważmy główne powody, dla których biegi zmieniają się źle lub nie zmieniają się wcale. A ponieważ automatyczna skrzynia biegów i MKPP są zbyt różne, rozważymy je osobno. Jeśli masz mechaników. Istnieją trzy powody, dla których biegi zmieniają się źle w samochodzie z automatyczną skrzynią biegów. Pierwszą z nich jest awaria sprzęgła, gdy nie wyłącza się ono całkowicie, prowadzi. Pierwsza oznaka tej usterki, tylny bieg załącza się z charakterystycznym trzaskiem. Tył reaguje na tę anomalię bardziej zauważalnie niż inne biegi, ponieważ jako jedyny nie jest wyposażony w synchronizator. Drugim powodem jest usterka mechanizmu wyboru biegów skrzyni biegów. I wreszcie trzeci, nadmierne zużycie synchronizatorów skrzyni biegów. Usterki sprzęgła, w których biegi skrzyni biegów źle się zmieniają, są również liczne. Układ hydrauliczny zwalniania sprzęgła jest nieszczelny lub wycieka z niego płyn. Usterkę można wyeliminować, wymieniając wadliwe elementy układu hydraulicznego i pompując go. Zużycie lub pęknięcie widełek sprzęgła wymaga wymiany lub naprawy części. Uszkodzenie, bicie większe niż pół milimetra lub zbyt duża grubość nowej tarczy napędzanej. Awaria kosza, odkształcenie temperaturowe tarczy dociskowej lub jej przekrzywienie. Utrata ruchomości łożyska podporowego wału głównego skrzyni biegów, na końcu wału korbowego, do którego przymocowane jest koło zamachowe. Zakleszczenie piasty tarczy napędzanej sprzęgła na wielowypuście wału głównego skrzyni biegów. Aby wyeliminować usterkę, należy wyczyścić wielowypusty piasty i wału głównego skrzyni biegów. Nie zaszkodzi również nasmarować je odrobiną litolu. Zbyt duży wolny skok widełek sprzęgła. Jego wartość powinna być określona przez producenta, ponieważ dla różnych samochodów jest ona nieco inna. Dopóki nie znasz wartości tego parametru dla swojego samochodu, ustaw go w zakresie od 5 do 8 mm. Zbyt mały wolny skok widełek jest również niepożądany, ponieważ prowadzi do poślizgu sprzęgła i zwiększonego zużycia łożyska wyciskowego. Nadmierne zużycie synchronizatorów występuje głównie na tych biegach, które są włączane częściej, są to zazwyczaj biegi pierwszy, drugi i trzeci. Tylny bieg nie znajduje się na tej liście, ponieważ nie posiada synchronizatora. Jeśli źle zmieniasz biegi i zakładasz, że powodem tego jest zużycie synchronizatorów, po pierwsze, powinieneś mieć z tym trudności tylko w ruchu. Po drugie, W takim przypadku biegi będą zmieniać się lepiej, jeśli użyjesz podwójnej blokady. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest podwójne wciśnięcie. Aby wrzucić wyższy bieg, wciśnij sprzęgło, wrzuć bieg neutralny, zwolnij i ponownie wciśnij sprzęgło, wrzuć bieg. Luz w tak zwanym helikopterze jest jedną z przyczyn niejasnego włączania biegów. Aby przełączyć na niższy bieg, podwójne wciśnięcie powinno być połączone z overgazowką, to znaczy, gdy pedał sprzęgła jest zwolniony, a skrzynia znajduje się w położeniu neutralnym. Należy nacisnąć i zwolnić pedał przyspieszenia. W ten sposób zmienia się biegi w samochodach, których skrzynia nie posiada synchronizatorów. Jeśli skrzynia będzie łatwiej przełączać biegi przy użyciu podwójnego wciśnięcia, to winą za to, że źle zmienia biegi, najprawdopodobniej są zużyte synchronizatory. Jeśli biegi zmieniają się źle, gdy samochód stoi nieruchomo z wyłączonym silnikiem, wina może leżeć tylko w mechanizmie wyboru biegów skrzyni biegów. Poszukaj w nim usterki lub sprawdź, czy jest prawidłowo wyregulowany. Nawet nie myśl o sprzęgle i synchronizatorach. Dla osób z automatyczną skrzynią biegów. Jeśli twój samochód ma automatyczną skrzynię biegów, będziesz musiał znać tryby, w których automat może pracować. P. Do parkowania i uruchamiania silnika. Przełączenie na ten tryb jest możliwe dopiero po całkowitym zatrzymaniu samochodu. R. Do cofania. Przełączenie na ten tryb jest również możliwe tylko po zatrzymaniu samochodu i przy wciśniętym pedale hamulca. N. Neutralny. Gdy silnik jest całkowicie odłączony od skrzyni biegów. D. Jazda do przodu bez ograniczeń zmiany biegów. Najczęściej używany tryb pracy automatycznej skrzyni biegów. D3S. Zredukowane biegi do pokonywania podjazdów i hamowania silnikiem na zjazdach. D2. Tryb do jazdy w trudnych warunkach, śliska lub górzysta droga. Brak biegów powyżej drugiego, TJ. Włączone są tylko biegi pierwszy i drugi. D1L. Jazda tylko na jeden biegu jest używana do jazdy terenowej po błocie, śniegu lub lodzie, gdzie konieczna jest jazda bez nadmiernego stąpania, a także do pokonywania stromych podjazdów. Automatyczna skrzynia biegów posiada również przycisk na dźwigni zmiany biegów oznaczony OS/D OFF. Gdy jest on włączony, zabrania włączania, zwiększania analogu 5 biegu automatycznej skrzyni biegów. Oznacza to, że jeśli automatyczna skrzynia biegów ma 4 biegi do jazdy do przodu, to przy bardziej dynamicznym przyspieszaniu będzie używać tylko trzech niższych biegów. Częste problemy z automatyczną skrzynią biegów. Usterki automatycznej skrzyni biegów są znacznie bardziej skomplikowane niż w przypadku skrzyni manualnej, a szanse na ich naprawę we własnym garażu są niewielkie. Ale mimo to warto coś o niej wiedzieć, choćby po to, by nie uszkodzić jej niewłaściwym użytkowaniem. Automatyczne skrzynie biegów są znacznie bardziej wymagające niż skrzynie manualne, jeśli chodzi o dokładne utrzymywanie poziomu oleju. Zarówno zbyt niski, jak i zbyt wysoki poziom oleju jest bardzo szkodliwy dla automatycznej skrzyni biegów. Oba mogą prowadzić do poważnych uszkodzeń. W obu przypadkach dochodzi do spienienia oleju. Jeśli poziom oleju jest zbyt niski, pompa oleju zaczyna pobierać powietrze wraz z olejem. Jeśli oleju jest za dużo, jest on spieniany przez obracające się części, które są w nim zanurzone. Spieniony olej lepiej się kompresuje i ma niską przewodność cieplną. Dlatego też, jeśli automat jest zasilany takim olejem, ciśnienie w jego układach sterowania będzie niskie. Doprowadzi to do poślizgu elementów ciernych i ich intensywnego zużycia. Pogorszona przewodność cieplna nie pozwoli na usunięcie całego nadmiaru ciepła. W połączeniu z niskim ciśnieniem doprowadzi to do awarii automatu i konieczności jego poważnej naprawy. Spieniony olej ma większą objętość. W związku z tym kontrola oleju wykaże zbyt wysoki poziom. Jeśli okaże się, że poziom oleju wzrósł bez wyraźnego powodu, należy wyłączyć silnik i odstawić olej. Następnie ponownie sprawdź poziom. Jeśli poziom oleju jest niski, należy bezpiecznie uzupełnić wymagany poziom oleju i sprawdzić ponownie. Poziom oleju w automatycznej skrzyni biegów można sprawdzić za pomocą bagnetu lub przez zaślepiony otwór poziomu oleju. Jak sprawdzić poziom oleju za pomocą bagnetu? Sprawdzanie poziomu oleju za pomocą bagnetu. Rozgrzej olej do temperatury roboczej. W tym celu należy przejechać około 15 km. Wybierz płaską, poziomą powierzchnię do pomiaru. Zaciągnąć hamulec ręczny. Przesuwać dźwignię przez wszystkie pozycje, pozostając w każdej pozycji od 3 do 5 sekund, aż do włączenia trybu automatycznego. Pozostaw dźwignię zmiany biegów w położeniu P i w tym położeniu określ poziom oleju. Nie wyłączając silnika, wyjmij bagnet oleju, wytrzyj go do sucha i włóż ponownie do rurki do oporu, a następnie wyciągnij go i odczytaj odczyt. Górna granica śladów oleju na suchym bagnecie powinna znajdować się na znaku oznaczonym jako gorący lub w obszarze ze skrzyżowanymi nacięciami. W przypadku niewystarczającego poziomu oleju, można go uzupełnić przez rurkę, do której włożony jest bagnet. Nie zapominaj, że automatyczna skrzynia biegów boi się brudu, więc uzupełniaj tylko czysty, nowy olej. Przetrzyj bagnet czystą szmatką, z której nie wypadną nici. Sprawdzając poziom oleju, należy zwrócić uwagę na jego wygląd. Ciemny, cuchnący płyn wskazuje, że w urządzeniu nie wszystko jest w porządku. W pierwszej kolejności należy spróbować wymienić olej i filtr w automatycznej skrzyni biegów. Mleczny kolor płynu ATF wskazuje, że do skrzyni dostał się płyn chłodzący. Płyn chłodzący zmiękcza i napompowuje materiał, z którego wykonane są tarcia. Nie zwlekaj z wymianą takiego oleju. Po wcześniejszym wyeliminowaniu przyczyny płynu niezamarzającego w skrzyni. W przeciwnym razie maszyna zostanie znacznie uszkodzona. Płyn chłodzący może dostać się do skrzyni z powodu wycieków w sekcji olejowej w chłodnicy układu chłodzenia. W takim przypadku emulsja będzie obserwowana zarówno w skrzyni, jak i w układzie chłodzenia silnika. Najczęstsze usterki automatycznej skrzyni biegów. Najczęstsze usterki automatycznej skrzyni biegów. Pojazd nie jedzie do przodu, ruch do tyłu jest normalny. Możliwe przyczyny: zużycie cierne sprzęgła jazdy do przodu, uszkodzenie tłoka sprzęgła, pęknięcie pierścieni tego samego sprzęgła, zablokowanie zaworów bloku hydraulicznego, brak prędkości wstecznej, do przodu tylko 1 i 2. Prawdopodobne przyczyny: zużycie cierne sprzęgła biegu wstecznego, wada tłoka tego sprzęgła, uszkodzenie połączenia wielowypustowego w obudowie bębna, inna wada tego bębna, brak biegu wstecznego, do przodu wszystko działa. Przyczyny: zużycie taśmy hamulcowej, uszkodzenie tłoka tej taśmy lub uszkodzenie jej tłoczyska, wady zestawu hamulcowego, brak ruchu ani do przodu, ani do tyłu podczas włączania dowolnego trybu następuje wstrząs zmiany biegów, ale samochód stoi w miejscu. Przyczyny: awaria przemiennika momentu obrotowego, brak oleju, zatkany filtr. Włączone są tylko biegi wsteczne, 1 i 2. Przyczyny: zablokowany zawór w hydrobloku, niski poziom oleju, ogólne zużycie tłoków i sprzęgieł ciernych biegów, które nie są włączone. A WordPress komentar Hello World.